Hej widzu, dzisiaj pokażę Ci ogólnie y, całego tego, tego skina Chestera Uno z tej kolaboracji, która ogólnie teraz jest dostępna w Brawl Stars. Ja go oczywiście wygrałem, niestety Chestera jeszcze nie mam, więc jak będę go miał, to odblokuję tego skina. Wtedy on raczej będzie już dosyć rzadki. Y, ogólnie to ja sobie już to tutaj wygrałem całe wy... wygrałem całe wyzwanie, no bo zobaczcie, ledwo, ale wygrałem, tak? Więc dzisiaj wam pokażę ogólnie go i jak się nim gra i co się nim głównie robi. Jego ulty i y, ten teges. Więc już jesteśmy na arenie treningowej, w którym wam go pokażę. Jego ataki są różnymi kartami, tak jak Uno. Ja ogólnie Uno gram, to jest fajna gra, mi się podoba. Dobra. I tutaj mamy leczenie, też fajnie wygląda. Tutaj, no. I tu na przykład to mi się fajnie podoba, bo o, to jest bardzo fajne, chyba najlepsze, bo tutaj jest taki wielki napis Uno, jak pewnie mogliście zauważyć. I tutaj zamraża, to nie ma żadnych efektów. No, bardzo mi, mi się ogólnie podoba. Jest to on epicki i nie ma jakoś bardzo dużo rzeczy, ale jest on bardzo fajny. Sama tekstura mi się bardzo podoba. Sam się nawet nie spodziewałem, że mogę go wygrać. Tutaj też jak będziecie go wygrywali, to takie rzeczy wam się pojawią. Mniej więcej taki spray, takie dosyć toksyczne spraye, bym powiedział. No bo jednak to możesz dać komuś, jak go zabijesz Edgarem. No więc na razie to chyba będzie tyle.